Raz, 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 moi kochani, cześć i czołem, witam was w pierwszym odcinku Code of Honor dwa, Łańcuch Krytyczny, pierwsza misja, oczywiście desant na wyspę.
Easy, this is Vindicator, approaching L Z. We clear to proceed, over.
Roger that, Vindicator. Proceed as planned. Exercise caution. Enemy presence at L Z highly probable. Good luck. Over.
Time to lock and load, everyone!
No to moi kochani, zaczynamy!
Listen up! Our primary is to secure the reactor. Secondary objective, get to the archives. Some documents there the government really wouldn't like to get out. We advance to the caves together, then split up. Go, go, go! Caulfield, Dolmacour, secure the beach exit.
Sir, yes, sir.
Christakis, Mulligan with me. Belay, cover us. Move!
Pierwszego zawodnika będziemy mieli na górze, pierwszy padnie.
Contacts, up there. Belay, shot is yours.
I pam, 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 pam! I po nim.
Good kill.
Beach exit's blocked, sir. I'll set the charges.
Wait, Caulfield. Ah! Belay, go!
Padłeś.
We'll cover you.
Yes, sir.
Zwiewamy. Bum! A, pięknie.
Get ready, Sergeant.
Padli. Boże, wrócili do domu i będzie głośno. I nie uda mi się nagrać ładnie pierwszego odcinka. Będę go nagrywał pięć razy. U, padasz.
Clear! Go, go, go!
<coughs> O, snajper!
Belay, get your scope out! Take him down!
Tu, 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 tu. No dawaj, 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 dawaj. Tempo, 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 chować się wszyscy. Na, na.
Got him, sir.
Padł za pierwszym razem.
Właśnie tak, moi kochani.
Guillotine, Vindicator here.
Oj, to była tak jakby pierwsza misja, czyli desant.
L Z secured, Dulcor K I A. Request new orders.
A druga misja będzie już w drugim odcinku.
If we split up as planned, Marauder team will be one man short. Over.
Widzimy się już może jeszcze w tym tygodniu.
Vindicator, mission orders remain unchanged. Marauder can still achieve Objective Bravo.
Mam nadzieję, że te odcinki wam się spodobają.
Vindicator, proceed to Objective Alpha.
Takie po jednej misji będzie fajnie, będzie
Over.
Copy that.
wesoło.
Over. Right, folks, you heard the lady, we go as planned.
Tutaj chyba już jest koniec misji, jak się nie mylę, z tym snajperem właśnie.
Dulmacur, you and Kostakis are Marauder. Objective Bravo are the archives.
Także widzimy się niebawem, moi kochani.
Locate Vault seven and secure the documents inside.
Cześć i czołem. Tutaj doczytamy jeszcze do końca i się żegnamy.
Remember, these bastards must not know how important these documents are. Keep your comms minimal, don't say anything stupid. Dismissed.
Odmaszerować.
Understood, sir. Let's move, Dulmacor.
The rest of you, we go through the caves. Stay close. If you get separated, head for the underground reactor complex. Objective Alpha is the reactor core. We must secure the core from enemy sabotage. When the core is safe, our forces will bring hell down on these sons of bitches. Follow me!
Dzięki za obejrzenie i cześć, moi kochani.